Best odnotował kolejny dobry rok. W, w dwa tysiące piętnastym roku zanotowaliśmy wzrost zarówno przychodów, jak i wyniku netto spółki. Wzrost przychodów był ponad trzydziestoprocentowy, wzrost wyniku ponad czterdziestoprocentowy, a w bezwzględnych liczbach przychody na poziomie stu czterdziestu milionów, a wynik finansowy netto ponad osiemdziesiąt dwa miliony. To był dobry rok, trudny rok, ale bardzo ważny. Ważny z paru powodów. Po pierwsze, bardzo skutecznie rozwijaliśmy program emisji obligacji. Także mieliśmy środki na inwestycje. Realizowaliśmy się zarówno na rynku pierwotnym, jak i na rynku wtórnym, czyli mam na myśli tutaj inwestycje w kredyt inkaso. Na rynku pierwotnym w zeszłym roku zainwestowaliśmy ponad dwa razy więcej niż w roku dwa tysiące czternastym. Z kolei pod względem operacyjnym Best zaczął wyraźnie odczuwać wdrażanie poszczególnych elementów swojego nowego systemu Sigma. W czwartym kwartale, kiedy wdrożyliśmy część nazywaną generatorem pism, zdołaliśmy już wysłać ponad jeden milion pism, co spowodowało gwałtowny wzrost dochodowości na portfelach rzędu trzydziestu pięciu procent. No i ku mojemu zadowoleniu ta dynamika utrzymuje się w, w pierwszym kwartale bieżącego roku. Program Sigma, czy, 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 czy system Sigma, który, nad którym pracujemy od paru dobrych lat, konkretnie cztery lata temu żeśmy wystartowali z pomysłem, od dwóch i pół roku jest to zamienione w konkretny projekt. Wydaliśmy dotychczas około siedem milionów złotych i na trzy miesiące przed wdrożeniem ostatecznym ostatniego modułu mamy zaledwie dwa tygodnie opóźnienia. System ten według nas da nam spore korzyści konkurencyjne w dłuższym okresie czasu, pozwoli na obniżenie kosztów windykacji, zwiększenie efektywności do, docierania do klientów i generalnie poprawi naszą skuteczność w sensie wykorzystania analizy numerycznej do, do windykacji. Muszę powiedzieć, że jest to produkt, którego na rynku dotychczas nie ma w takiej skali i z którego jesteśmy bardzo dumni. W chwili obecnej, i to też trochę zdradzam od kuchni, już mieliśmy trzy zapytania od firm zewnętrznych, czy bylibyśmy chętni udostępnić tą, tą technologię.
Ubiegły rok był dla Bestu bardzo dobry pod względem inwestycji. Wartość zakupionych portfeli wzrosła ponad dwukrotnie, z czterdziestu milionów do ponad osiemdziesięciu pięciu. Proszę jednocześnie pamiętać, że BEST tradycyjnie jest zainteresowany również rynkiem wtórnym i w zeszłym roku wydaliśmy sto siedemdziesiąt jeden milionów na zakup trzydziestu trzech procent akcji Kredyt Inkaso, które w dłuższym okresie czasu traktujemy również jako inwestycje portfelowe. Na koniec roku wskaźnik, podstawowy wskaźnik zadłużenia, czyli debt to equity, dług do kapitałów własnych, wynosił jeden przecinek dwadzieścia osiem, natomiast w-, jesteśmy w trakcie podnoszenia kapitałów własnych, co spowoduje, że przeliczenie wartości z końca grudnia na obecny kapitał spowoduje spadek tego wskaźnika do poziomu jeden, jeden zero. Przypomnę, że ten wskaźnik jest istotnym kowenantem przy emisji obligacji. Kowenant ten jest ustawiony na poziomie dwóch i dwóch i pół w zależności od serii obligacji.